Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj jest odcinek Dziwne rzeczy na Allegro. Dostałem cynk, że pojawiły się na Allegro modele, które generalnie kosztują w granicach 10 zł, w dość wysokiej cenie. I tutaj mamy taki przykład 67,90. I mamy tak. Plastikowy model samolotu plus podkład plus farby plus wash plus lakier. Super zestaw, skala 1 do 72. Bardzo dokładny jest tutaj, bardzo dokładny. Jeśli chcecie zobaczyć bardzo dokładny model Iła, serdecznie zapraszam, u mnie na kanale jest pokazana Tamiya w 4K. Możecie zobaczyć, jak wygląda bardzo dokładny model plastikowy. A ten model też możecie u mnie <laughs> na kanale zobaczyć. On nie jest bardzo dokładny. Sprzedawca tutaj daje farbę podkładową, zestaw farb akrylowych i tutaj otrzymują Państwo model oraz kompletny zestaw materiałów do wykończenia modelu. Czy wykończyć to się <laughs> można, budując ten model? <laughs> Taki żarcik. Za 67 zł, czy dałoby radę, to jest pierwsze takie pytanie, czy dałoby radę za 68 zł skompletować taki zestaw, który faktycznie dałoby radę takiego Iła fajnego zrobić? Znaczy, myślę, że nie. Wiadomo, że jeżeli ktoś zaczyna przygodę z modelarstwem, to stara się, znaczy tak, nie wie, co kupić, tak? I często może być tak, że po prostu może trafić na taką perełkę, gdzie mamy stary model, który jest wart tam 10 zł. On nie jest łatwy w budowie. Wiadomo, że ktoś poświęci dużo czasu, dużo energii, to może z tego modelu zrobić fajny model. Fajny jak na ten plastik. Bo to jest stary model, więc u mnie na kanale też możecie zobaczyć, jak wyglądał model sprzed 30 lat, jak wygląda model teraz i możecie zobaczyć też inne, bo tam też Toko mam, jeśli chodzi o iły. A tutaj po prostu myślę, że ktoś, spójrzcie na to, to jest ten zestaw farb. Farby są dedykowane do malowania pędzlem. W przypadku użycia aerografu należy je odpowiednio rozcieńczyć. I jest tutaj takie powodzenia i uśmieszek. No też bym się śmiał. <laughs> Ja bym coś takiego próbował sprzedać za 68 zł. Czy to jest dobry pomysł? Tak nie za bardzo. I teraz tak, pokazuję coś, znaczy generalnie Może fajnie, że ktoś próbuje tutaj dać wszystko, czyli tutaj jest podkład, farby, wash, lakier w zestawie, ok. Ale moim zdaniem nie powinno to być, nie powinien być to model, który może zniechęcić, tak? Takie jest moje zdanie. Zresztą, jeżeli ktoś będzie chciał sobie spróbować kupić coś takiego, to w marketach one są. W granicach 10 zł kosztują, czy 15 i tyle. I teraz tak, pokazałem coś, co nie za bardzo tutaj jak gdyby aprobuję. O, tutaj on ma też inne modele. Oh my god! <laughs> Co tu się wydarzyło? <laughs> Dobra, okej. Taki heheszki trochę. Słuchajcie, dobra, a co byś proponował, Rafhart, w zamian? W zamian proponowałbym za 51,39 Iła z Hobby Bossa, który wygląda w ten sposób. Jest to praktycznie gotowy. Zobaczcie, tutaj macie jeden element, tutaj macie całą resztę i tutaj praktycznie cały odlany, gotowy model. To nie jest super dokładny, ale jest na pewno dokładniejszy niż ten tutaj, ten plastyk, który jest pokazany. Tu są takie ordynarne, duże, duże miejsca do przyczepienia różnych rzeczy, ale zobaczcie, tu macie nawet <laughs> wnętrze podwozia pokazane. I tutaj macie zdjęcia gotowego modelu. Tak to może wyglądać. Czy dacie radę z plastiku? Pewnie są osoby, które się znajdą, które dadzą radę z plastiku zrobić podobny tutaj model jak ten. Poryć i tak dalej. Pewnie znajdą się, tylko powiedzcie mi, czy to ma sens, bo moim zdaniem znaczy zależy, jak kto lubi, tak? Znaczy modelarstwo polega, no znowu tłumaczę modelarstwo. Modelarstwo polega na jak najdokładniejszym odzwierciedleniu danego przedmiotu w pomniejszeniu. I moim zdaniem ten model będzie bardziej dokładny niż ten tutaj za 68 zł prawie plastik, który złożymy. Ale są osoby, którym sprawia frajdę budowanie właśnie tutaj z takiego retro, z takich staroci modeli. One nigdy nie będą tak dobre jak na przykład Tamiya, bo jak sobie porównacie ten model a model Tamiyi, a są obydwa na kanale, możecie sobie porównać, to Tamiya wypada no, o dwa nieba lepiej. Co najmniej. Ale też nie ma się co dziwić, bo ten model powstał 30-40 lat temu. To nie jest jakiś Słuchajcie, to też nie ma co psioczyć i narzekać, że o, jaki do dupy. Znaczy do dupy jest to, że za 68 zł ktoś tutaj dorzuca coś takiego. Tutaj jest jeszcze ewentualnie, jeszcze tu są jeszcze jakieś inne rzeczy, które dorzuca, ale czy to jest fajne? Moim zdaniem nie jest fajne. No. I tak jak powiedziałem, alternatywą do tego, że za 68 zł jest kupienie tego plus farby. Takie normalne, porządne farby, które starczą Wam na dłużej, które, bo tutaj nie wiem, co tutaj w ogóle jest, bo na innych aukcjach te modele, one mają też inne ceny i jest powiedziane, że to są farby, które, nie wiem, zostały przelane w mniejsze opakowania, czyli co, ktoś kupuje, nie wiem, Pactrę, przelewa w mniejsze opakowania, kupuje, nie wiem, co tam jeszcze wychodzi tanio. Znaczy w ogóle to planuję, miałem już poprzestać, ale planuję zrobić też taki odcinek, gdzie będę mówił na temat opłacalności farb, jak to w ogóle wychodzi za mililitr i w ogóle planuję. No zobaczymy, co z tych planów wyjdzie. Taki krótki, czy nie wiem, to już chyba wyszedł dosyć długi vlogowy film na dzień dzisiejszy, bo tak mówię, tutaj dostałem cynk, że coś takiego dziwnego na Allegro się dzieje. Zresztą sami ocencie, czy to jest ok. Model za 12 zł plus takie farby i to sprzedawać jako bardzo dokładny plastikowy model, tak, i kompletny, znaczy do kompletnego zestawu otrzymują Państwo model oraz kompletny zestaw materiałów do wykonania modelu. No my jak mamy klej, farbki i tak dalej, no to można by tak powiedzieć, ale czy to jest wysokiej jakości? To nie jest wysokiej jakości. Dobra, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku.